Czy mogę urosnąć po szesnastym roku życia? Teraz słuchaj, możesz urosnąć nawet po siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, a nawet dwudziestym roku życia. Mnóstwo osób zadaje tego typu pytania, bo nie są świadomi, że wzrost nie zatrzymuje się nagle w jednej chwili, tylko trwa tak długo, jak długo otwarte są twoje płytki wzrostowe. To właśnie one odpowiadają za wydłużanie się kości podczas okresu dojrzewania. Zazwyczaj u mężczyzn zamykają się one do dwudziestego pierwszego roku życia, a u kobiet do dziewiętnastego roku życia. Ale uwaga, twoje geny mogą sprawić, że płytki zamkną się znacznie wcześniej, nawet w wieku piętnastu czy szesnastu lat. I wtedy temat twojego wzrostu niestety się kończy. Dlatego tak ważne jest to, żeby zrobić wszystko, co możliwe, aby płytki wzrostowe pozostały otwarte najdłużej, jak to tylko możliwe, ponieważ im dłużej są aktywne, tym więcej urośniesz. Dlatego my, bazując na naukowych badaniach i doświadczeniu, pomogliśmy już tysiącom młodych osób sięgnąć po ich wzrostowe maksimum. Dzięki naszym materiałom, które zawierają wszystkie najważniejsze i sprawdzone informacje dotyczące maksymalizowania ludzkiego wzrostu, link znajdziesz w bio. A ty, jeśli interesujesz się tematem ludzkiego wzrostu, to polub, zaobserwuj nasz profil, a w komentarzu pochwal się swoim wzrostem. Zobaczymy, komu zależy na swoim wzroście, a kto woli pozostać niziutki.